Dziś nie książkowo. Recenzja filmu Na zachodzie bez zmian. Oczywiście tego nowego, który pojawił się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, który na przykład na Filmwebie ma ocenę siedem trzy, mm, który już zdobył dwie europejskie nagrody y, i jest nominowany do Oscara chyba w dziewięciu kategoriach, więc jest duża szansa, że kilka statuetek dostanie. Ale żeby nie było tak, że nie ma książek, to też do tego filmu zaproponuję Wam kilka książek, jeżeli Wam się ten film podoba, klimat jakoś się podoba, tematyka, ym, Was interesuje. Mam nadzieję, że będą te książki ciekawym kontekstem do, do filmu. A warto dodać na początek, że film no to też jest adaptacja książki i jeżeli szukacie książki Na zachodzie bez zmian, to, to możecie ją kupić, ale możecie też właśnie mieć z biblioteki, bo na pewno w wielu, wielu bibliotekach jest i można sobie przeczytać albo po filmie, albo przed filmem, jak kto woli. Nie będę dzisiaj oceniał tego, czy książka jest dobrą, czy niedobrą adaptacją filmu, bo książki nie czytałem. E, kompletnie mnie jakoś to nie interesowało. Mm, I nawet chyba po filmie nie chce mi się czytać książki, żeby skonfrontować jej z filmem. Oprę się więc na samym filmie, na tym, co widziałem, co mi się podobało i co może mniej mi się podobało, bo są też takie rzeczy, które mniej mi się podobały. Nie będzie spoilerów. Bardzo się postaram, żeby Wam niczego nie zdradzić. Oczywiście na początek fabuła. Akcja zaczyna się tak, że na front pierwszej wojny światowej trafiają młodzi ludzie, chłopcy właściwie, mężczyźni, którzy dopiero u progu dorosłego życia stają. No i mówi im się, że będą walczyć, że jak oni już pójdą do boju, a mamy dwa tysiące siedem, Boże, tysiąc dziewięćset siedemnasty rok, no to jak oni już pójdą do boju, no to za kilka tygodni będą w Paryżu. Bo w ogóle wydarzenia oglądamy od strony niemieckich żołnierzy. No i oni idą i y, uczestniczą w ostatnich walkach pierwszej wojny światowej i te walki są ukazane w bardzo taki realistyczny sposób. Jeżeli ktoś no, nie lubi brutalności, to niech zamyka oczy. No, bardzo na-, naturalistycznie są pokazane y, obrażenia żołnierzy, ale to właśnie ma pokazać tą brutalność wojny, bo to nie jest, y, po pierwsze, już opowiadając trochę o filmie, y, to nie jest film, który, y, pokazuje bohaterskość żołnierzy na przykład. To nie jest takie amerykańskie kino, w którym, y, w którym mamy jakiś, nie wiem, Zawsze jest tak, że jest jakiś problem i muszą go bohaterowie rozwiązać. Konflikt jest jakiś i ten konflikt musi zostać przez bohaterów jakoś rozpracowany. No i, i ci bohaterowie w tych amerykańskich filmach zawsze gdzieś tam e, na końcu, po wielkim jakimś przewyższeniu akcji, e, osiągają to, e, co chcieli osiągnąć. Taki był poniekąd szeregowiec Ryan e, na przykład. No ale nie będę się na ten temat rozwodził. Tutaj żołnierzy, żołnierze to są pionki, to są zwykli ludzie, którzy są wplątani w wielką politykę, w wielką wojnę i to jest bardzo dobrze pokazane. Główny bohater jest właśnie takim zwyczajnym chłopakiem, który niczym się nie wyróżnia. On jest właściwie nijaki, jest trochę takim popychadłem, ale nie jakby w grupie żołnierzy, tylko takim popychadłem, popychanym przez los, jak gdyby poddaje mu się, jest jednym z wielu. To jest chyba bardzo fajnie pokazane, że on jest tym jednym z wielu. Chociaż są takie sceny, że jak żołnierze wyskakują z okopów e, i biegną właściwie na śmierć pod kule karabinów francuskich, to wszyscy biegną, no, bohater nasz główny też biegnie, wszyscy wokół niego padają, a on dalej biegnie, biegnie i gdzieś tam do, dobiega do jakiegoś miejsca. No, są takie sceny, nie da się chyba tego uniknąć, bo jednak ten bohater prowadzi całą historię. No ale generalnie fajnie jest pokazane, że on jest tym takim e, nic nieznaczącym pionkiem po prostu w grze, przesuwanej właśnie, to znaczy ten pionek jest przesuwany przez jakichś większych graczy. I ten film jest trochę tak zbudowany, że mamy perspektywę żołnierzy i żołnierza pokazane, pokazaną poprzez właśnie ten indywidualny los, indywidualną historię tego głównego bohatera. I mamy też perspektywę wielkich tego świata, którzy zaczynają negocjować pokój. Pokój, zawieszenie broni, no nie wiadomo, kapitulację, bo wtedy jeszcze nie wiadomo, do czego to dojdzie. I mamy taką ciekawą grę w ogóle sposobem opowiadania historii, gdzie kiedy jesteśmy w okopach z żołnierzami, to ta kamera się trzęsie, tam są emocje, tam jest no, rozgardiaż, wręcz rozpiździel. No i wszystko to, co możemy sobie wyobrazić, że dzieje się na wojnie. A kiedy są te wszystkie sekwencje dotyczące właśnie negocjacji, tego pokoju, ustalania przyszłości Europy, to te ujęcia są statyczne, tam się mało dzieje, tam jest też takie granie dostatkiem i niedostatkiem, to znaczy żołnierze, którzy tam jedzą jakieś byle jakie rzeczy albo gęś skądś tam z gospodarstwa kradną, bo nie mają kasy, znaczy kasy, nie mają zapewnionego prowiantu, jedzenia, są cały czas głodni, a tutaj mamy zaraz przejście i pokazany talerz tych wszystkich, którzy decydują o losach świata, bogaty, Niedojedzony, niedopite są te wszystkie kieliszki czy szklanki. Fajna jest ta gra kontrastem. Czasami wydawało mi się, że za mocna, że dobra, ja już rozumiem, o co chodzi, nie musicie trzy razy robić takiego zestawienia, że tutaj bieda e, wojny, a tutaj bogactwo tych wielkich tego świata. No ale to sugeruje bardzo wyraźnie, o co, e, jak te dwa światy się e, bardzo różniły. No i takim bardzo ważnym, kluczowym wręcz motywem jest to oczekiwanie na zakończenie wojny. Tutaj się już odbywają rozmowy pokojowe, jakieś negocjacje, ale żołnierze dalej walczą. Jest to takie napięcie. Kiedy to się wszystko skończy? Czy ten nasz główny bohater przeżyje? Fajnie to trzyma w napięciu i to jest no niewątpliwy plus. Już tutaj zaczynam coraz ostrożniej opowiadać, bo nie chcę jakby przeciągnąć za bardzo mm, granicy tego zdradzania, jak i co się tam w tym filmie wydarzyło, więc o samym filmie może tyle. Dodam jeszcze, że na pewno dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy ogląda się ten film, ogląda się go zupełnie inaczej yy, z powodu wojny w Ukrainie i to wszystko, co widzimy, właśnie te negocjacje tych polityków yy, czy wojskowych wysokiej rangi, yy, które mają wpływ na los zwykłego żołnierza, to jest fajnie pokazane, jak, jaki jest ten wpływ. Bardzo łatwo odnosimy do tego, co się dzieje teraz w Ukrainie, bardzo łatwo sobie tych żołnierzy wyobrazić, co oni przeżywają, jak oni się czują. No po prostu z tego powodu, kontekstu wojny, ten film ogląda się na pewno w jakiś sposób głębiej, być może bardziej na emocje działa i z tego powodu Wam polecam bardzo mocno ten film. No, a jeżeli chodzi o książki, jakie książki mogłyby być kontekstem? Powiedziałem już jakby o, o, o tym, że jest książka pod tytułem Na zachodzie bez zmian. Wypożyczcie sobie, jeżeli macie ochotę. Ale ja Wam opowiem też o kilku książkach, które pokazują wojnę w podobny sposób, też właśnie taką tą najgorszą stronę, bez chwały, bez glorii żadnej, bez tej takiej, wiecie, mitycznej śmierci yy, za ojczyznę, która jest w jakiś sposób chwalebna i z której żołnierze, czy właściwie rodziny poległych żołnierzy powinni być dumni, tak się mawia. W tych książkach, które Wam pokażę, nie ma tego. Pierwsza, najlepsza z tych, które Wam pokażę od razu i moja ulubiona. Znaczy, już mówię książek, pokażę Wam dwie książki, bo jednak to ma być film o filmie. Depesze Michaela Herra. To jest książka sprzed pięćdziesięciu lat o wojnie w Wietnamie, ale to jest książka wyjątkowa, wyjątkowa pod tym względem, że to jest książka non-fiction, ale zupełnie nie napisana jak reportaż. Jest to taka, często się używa tego słowa, deliryczna opowieść o wojnie w Wietnamie, taka roztrzęsiona, jak z koszmaru sennego, bo tutaj nie mamy opisów walk. Znaczy są opisy walk, ale nie ma takiego, takiej próby poukładania tego, co się dzieje, jak się wojska przemieszczają, jaki był początek wojny, jaki był koniec wojny, co tam się działo, o co chodziło. Tutaj mamy genialną perspektywę zwykłego żołnierza, ale też dziennikarza wojennego, który opowiada o wojnie. I to jest taka bardzo subiektywna wizja, bardzo ciekawa. A Michael Herr stosuje tutaj środki literackie, żeby opowiedzieć o tym. To znaczy ten język jego nie jest dziennikarski. Oczywiście mówiąc, że Michael Herr stosuje środki literackie, nie mam na myśli tego, że zmyśla. Po prostu chodzi o to, że wykorzystuje, no wiecie, barwny język, metafory, różnego rodzaju środki stylistyczne, które znamy z lekcji polskiego, żeby właśnie opowiedzieć tę historię. Środki, które nie są kojarzone z dziennikarstwem, tylko są raczej kojarzone z literaturą piękną. Polecam Wam bardzo, bardzo tę książkę. Zresztą poczytajcie może sobie opinię o niej na Lubimy Czytać, jak są skrajne, jak różnie ludzie na tę książkę reagują. To też oznacza, że ta książka jest naprawdę wyjątkowa, jest jakaś, nie jest właśnie nijaka, nie pozostawia czytelnika obojętnym, czytelniczki obojętnej. I druga, druga książka, która też opowiada o wojnie, ale o wojnie w Syrii. O wojnie w Syrii, która trwa już, Boże, dziesięć lat? Czy nawet więcej? Która rozpoczęła się po protestach, które ogarnęły Syrię, ale które były też owocem tak zwanej arabskiej wiosny. Przeprawa. Moja podróż do pękniętego serca Syrii, Samar Yazbek, wydawnictwo Charakter. Bardzo ciekawa perspektywa, bo dziennikarka, reporterka Syryjka, która musiała opuścić swój kraj w związku właśnie z tym, że brała udział w protestach przeciwko Asadowi, wraca do tego kraju, wraca nielegalnie, bo właśnie nie powinna w nim być. Wraca do kraju, który już jest ogarnięty wojną i opisuje to, co zastaje. Opisuje przede wszystkim skutki wojny, które dotykają zwykłych mieszkańców. I to jest trochę inna perspektywa niż w depeszach, bo w depeszach mieliśmy głównie żołnierzy, a tutaj mamy głównie zwykłych mieszkańców. I to też jest pokazanie tego takiego najgorszego oblicza wojny, że ci, którzy właściwie w walkę nie są w żaden sposób uwikłani, cywile, kobiety, dzieci, bardzo mocno dostają, no nawet nie rykoszetem, są po prostu bezpośrednim celem jednej, drugiej, trzeciej strony, bo w Syrii to jest wszystko bardzo, bardzo skomplikowane. Dlatego polecam Wam bardzo tę książkę, jeżeli właśnie interesuje Was tego typu podejście i, i, i perspektywa. Napiszcie w komentarzach, czy w ogóle chcielibyście, żeby częściej pojawiały się jakieś recenzje filmów, bo Coś tam zaczynam oglądać dawno, dawno już nie oglądałem niczego na Netflixie. Zastanawiam się, czy chcielibyście, żebym opowiedział na przykład o nowym sezonie Królowej, czyli filmu o rodzinie królewskiej w Wielkiej Brytanii, albo po prostu o wszystkich sezonach tak z grubsza, a o tym najnowszym, który już obejrzałem, to trochę bardziej szczegółowo, żeby czasami tak sobie odejść od książek. No i oczywiście, jeżeli nie zasubskrybowaliście jeszcze tego kanału, to zasubskrybujcie, a jeżeli nie daliście jeszcze lajka na końcu, to dajcie, będzie mi bardzo miło.